Hej, człowieku! Człowieku, powstrzymaj się! Nie, nie, nie skacz, nie, człowieku! Czy sprawdzałeś wodę najpierw? Tam przecież może coś leżeć, jakieś działo poradzieckie, nie sprawdzałeś? Przecież możesz sobie krzywdę zrobić. A wodę sprawdzałeś? Przecież może być zimna, jesteś rozgrzany, może coś się stać, szok termiczny, nie? A przecież woda może być brudna, mogą być różne choroby, oblezą cię jakieś mchy, nie? A ktoś cię pilnuje, człowieku, przecież może coś się stać, ktoś by ci udzielił pomocy, nie? Nie róbmy tego, nawet jak znamy akwen. Ktoś mógł wczoraj wieczorem wrzucić starą pralkę i połamiemy sobie ręce, albo jeszcze nie wiadomo, co może się zdarzyć. Musimy uważać, nawet jeżeli jesteśmy na akwenie pilnowanym, czyli strzeżonym, to też są ludzie, ratownicy są ludźmi. Przecież może się zdarzyć, że nie sprawdzili dna. I co z tego, że będą siedzieć później w więzieniu, jak my będziemy skrzywdzeni? Sprawdzajmy wszystko zawsze. Popatrz, nawet ci przeczytam taki fragment. W 1994 roku było długie upalne lato. Do Stoceru przywieziono wówczas 35 osób z uszkodzeniem rdzenia po skokach do wody. W zeszłym roku było mniej upalnie, więc przywieziono ich 26. Wśród nich 16 doznało porażeń czterokończynowych. 6 z nich udało się wyjść bez porażeń. Cztery osoby dostały niewładowładów kończyn górnych. Zdajesz sobie z tego sprawę? Sprawdź tą wodę, chodź. Proszę.